Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy najlepszy deser na lato i nie tylko. Pawłową. Jeśli do tej pory jej nigdy nie robiliście, bo myśleliście, że za trudna, zobaczcie mój filmik. To naprawdę bardzo proste ciasto. I jakie pyszne. Zapraszam na przepis. Do przygotowania pawłowej potrzebujemy sześć białek, które już sobie wrzuciłam do misy robota, cukier trzysta gramów i łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Musimy ubić na sztywno białka i później porcjami dodawać cukier, aż mocno się rozpuści w białkach. Zaczynamy. Jak już białka mamy dobrze ubite z cukrem i cukier się już prawie rozpuścił, dodajemy mąkę ziemniaczaną. I białka gotowe. Widzicie, jak jest sztywna i taka właśnie ma być. Robimy dalej. Masę białkową wykładamy na blachę od piekarnika wyłożoną papierem do pieczenia na sam środek. Formujemy z niej coś na kształt okręgu. Z bezy uformowałam sobie mniej więcej okrąg. I teraz łyżką od spodu zaciągamy do góry, ku górze. Wygładzamy odrobinę górę. Tak przygotowaną bezę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu pięćdziesięciu stopni z termoobiegiem i od razu zmniejszamy temperaturę na sto dziesięć. Naszą bezę będziemy tak suszyć około trzy i pół godziny.
Nasza beza już gotowa. Poczekam, aż przestygnie i zrobię do niej krem. Ona na pewno jeszcze trochę w środku opadnie, ale tym się nie przejmujcie. Tak ma być. Beza już wystygła, zaczyna już od góry pomału pękać. Musimy zrobić teraz do niej szybki krem. dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki, trzydzieści albo trzydzieści sześć procent. Oczywiście schłodzonej. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, czyli tradycyjnie. I trzy łyżki cukru pudru. Ubijamy wszystko na sztywną masę. Krem wykładamy na środek naszej Pawłowej. Jeszcze popęka bardziej. Jeszcze tylko dekorujemy dowolnie owocami, a które akurat jest sezon lub które macie w sklepie pod ręką. Koniecznie muszą być to owoce świeże. Nie w syropie, nie dosładzane, tylko świeże, lekko kwaskowe. Jeszcze tylko kilka listków mięty i można kroić. Najlepiej podawać ją zaraz po zrobieniu, na świeżo. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi pomysłami. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!